Siemanko widzowie, dzisiaj kolejny odcineczek z Rocket League. Mnie już tu wczytuję do gierki. W ankiecie was, dawno już w sumie, w ankiecie was pytałem, jakie gierki chcecie i Rocket League miał najwięcej głosów, więc znowu odcineczek z Rocket League'a. Mnie już wczytuję do gierki. A pamiętajcie o subiku, łapce w górze i dzwoneczku, żebyście dostawali powiadomienia o moich najnowszych filmikach. Zmieniłem sobie to auto. Pewno zauważyliście, ja już zaczynam tutaj rundę. I jest pierwsza bramka już. Pominiemy sobie. Dobra. Najważniejsze jest to uderzenie piłki na początku. To może dużo zmienić. Okej, nie trafił. Dobra, lecę tutaj. Dobra. Nie, on to chce wybić. Nie. Ajajaj, no niestety wyrównał na jeden jeden. Mogłem to lepiej zrobić. No niestety. Byłem całkiem blisko, żeby to uratować, ale nie pykło. Muszę tutaj wyjść na prowadzenie. Okej. Dobra. Nie no. Dobrze nie trafił, ale miał czysty strzał na bramkę. Okej. Jest! I jest druga brameczka. Tutaj wystawił mi piłkę. Trochę pechowo. Obejrzymy sobie powtóreczkę tutaj. Prosty strzał, bo jakichś efektownych nie umiem, bo niedawno pobrałem Rocket League'a. Okej. Taki strzał od razu. Oj, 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 jakieś triczki po ścianie on tu chce robić. Okej. W miarę wybiłem tą piłkę. Okej. Jestem pod jego bramką. Nie, nie, ale to zepsułem. Miałem czysty strzał na bramkę. To zepsułem totalnie. O, widzę, że... Widzę, że nie tylko ja tak umiem zepsuć. No, odpalił mi się tryb Arkadiusza Milika. Po prostu. No. Tutaj.
No mogłem mieć tu brameczkę, ale już nie mówmy o tym, bo następna brameczka siedzi. Całkiem ładna. Tutaj... Ee, no nie wiem, co powiedzieć. Dobra, jest trzy jeden. Mam nadzieję, że taki rezultat się utrzyma. O Jezu, jak ja to źle uderzyłem. Okej. Widzowie, daję wam challenge, żebyście do końca, do początku wakacji wbili sto subskrypcji. Jeżeli to zrobicie, pojawi się fajny specjal na sto subskrypcji i uwierzcie, że nie będziecie żałować, naprawdę. Mm. Ajajaj, prawie mi to wyszło. Okej. Teraz nie stracić bramki. Dobra. A i widzowie, oczywiście napiszcie w komentarzu, czy chcecie... O, no ale głupio bramkę straciłem. No niestety. Napiszcie widzowie w komentarzu, czy chcecie więcej Rocket League'a. Coś mi dzisiaj ten Rocket League niestety nie idzie. Dobra. Teraz, czy przejmę piłkę na początku? Nie przejąłem. Okej. Dobra. Muszę zjechać z tej ścianki i... I okazja. Nie zmarnowałem tej okazji. Ładna brameczka. Hmm. Dobra. Ojej, oj, ale to przestrzeliłem i teraz mogę stracić przez to bramkę, ale... Nie! Przez ten błąd mogę bardzo stracić bramkę. No i straciłem. Głupi błąd niestety. No, widzowie też, jeżeli mielibyście jakieś porady, jak grać lepiej w Rocket League i nie popełnić takich głupich błędów, to piszcie w komentarzu, chętnie przyjmę. Okej, takie tu uderzenie wybronił ładnie. Zacięty mecz. Fajnie jest grać z takimi przeciwnikami, bo jak też są za łatwi, to też się nudno gra. Okej. Aj, no niestety ponad bramką. Okej. <laughs> Nie, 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 nie w tą stronę. Nie! Ajajaj. No i teraz jest remis, niestety. Głupi błąd. No. Ajajaj.
No niestety, trzeba to nadrobić, żeby wygrywać znowu. Dobra. Dobra. Ajajaj. Niestety nie trafiłem. Minuta została i będzie dogryweczka. Dobra. I nie, ale to przestrzeliłem, a mogłem, mogłem już wygrać ten mecz. Ale piękną akcję tu robi, ale na szczęście piłka ląduje z boku tutaj. Nie, nie, nie dam się tak łatwo. Dobra. Mogę sobie dać strzelić bramki albo strzelić bramkę przeciwnikowi muszę. Nie! Nie, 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 nie. Tak! O. Nie! Nie! sześć sekund zostało. A, chyba raczej nie zdążę. Tak! Tak jest! Zdążyłem! Widzowie, zdążyłem! Zdążyłem strzelić. Tak, jest pięć pięć. Dobra. Jest pięć pięć i zostało pięć sekund. Okej. Dobra, dogrywka. Dogrywka jest... Kto teraz zdobędzie bramkę, wygrywa. Dobra. Nie, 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 nie. Okej. Ale to jest, widzę, full skupienie. Okej. Udało się. Dobra, mam turbo. Nie, co ja zrobiłem? Ale błąd fatalny. Dobra, słupek! Zbiłem tą piłkę na słupek, ale było milimetry dosłownie. Ale tu było blisko. Nie. Nie, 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 nie. Dobra. Wybroniłem. Dobra, mam szansę. Nie trafiłem! Najgorzej.
O, dobra, było blisko. Prawie to wybronił, ale tutaj go skasowałem, nie trafiłem. Ta piłka się tak odbiła. Ja w ogóle nie wiedziałem, gdzie ta piłka jest. Ona się tak odbiła, on, ale był blisko, to trzeba mu przyznać. No i wygrałem. Ale zacięty pojedynek, naprawdę. Mm, trzeba to powiedzieć, że zacięty pojedynek. Tutaj coś dostałem, okej. Znowu coś dostałem, okej. Okay. On chce rewanż, więc gramy. Dobra. Nie wiem, czy to jest ten sam, szczerze. Okej. Ale ładna mapa w ogóle. Lecimy. Mhm. Nie, ale... Nie, widzę, widzieliście, jakie on ma pecha. Pierwszą obronił, drugi taki słaby strzał, ale w złym momencie podskoczył i to weszło. Tutaj fartem strzeliłem. Nie, zły moment wyczułem. Okej. Czy to trafię? Nie, ładnie, ładna obrona z jego strony. Dobra. Powstrzymany kontratak. O, nie, nie. Nie dam się tak łatwo. Nie, ale chciałem to wybić, ale nie wyszło mi to za dobrze. Tutaj właśnie wybijałem, a on tutaj podszedł i wyrównał. Okej. To jest chyba w ogóle ten sam, ale fajnie, bo drugi bardzo wyrównany mecz będzie. Co on robi za triki na ścianie? Dobra, nikt nie trafił z nas, na szczęście on też. Ajajaj! Gdyby tego nie wybił, to bym miał brameczkę. Nie no, fatalny ten strzał zrobiłem. Masakra. Okej. Okay. Ajajaj.
Okej, próbuję wybić tą piłkę, żeby nie stracić tu bramki. Okej. Lecimy. Dobra, nie, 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 nie. Ale, ale to był fart, widzowie, widzieliście to? Słupek. Giga farta miałem, naprawdę. Okej. A, i tak ładnie go przelobowałem już. Okej. I... Tak! Dobra, piękna brameczka. Tutaj takie uderzenie z boku. No, już tutaj już myślałem, że on to wyjmie, ale jednak weszło. Dobra. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie chcę stracić bramki. Okej, nie straciłem. Dobra, biorę turbo. Nie. Nie, nie. Tak! Ale fart. Jaki to był fart, naprawdę. Słupek po raz kolejny. No na razie to szczęściem wygrywam. Okej. Dobra. Nie, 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 nie. Tak! Ale to ładnie wybronił. A, blisko było. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tak! Dobrze. Dobra. Nie, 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 nie. Proszę. Tak, tak, nie!
Tak! Widzowie, ja to wygrałem takim fartem. Czy wy to widzieliście? Taka fartowna akcja. I to już nie pierwsza. I nie ostatnia, mam nadzieję. A i prawie sobie strzelił samobuja. Okej. Nie, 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 nie. Okej. Nie mogę się dać tak łatwo. Dobra. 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 Winek. Nie, widzowie, za takie fartowne akcje to musicie łapeczkę w górę zostawić. Naprawdę. No. To będzie koniec dzisiejszego odcinka. Dwa, dwie gierki, dwa winy, w tym jeden bardzo fartowny. Mm. Pamiętajcie, widzowie, piszcie, jakie gierki chcielibyście zobaczyć. Zostawcie łapeczkę w górę za tę akcję. I do następnego filmiku. Cześć.